W tym pierdolniku przejść na drugą stronę. Do dupy.
Thank you. 15 luty, Udaipur, poniedziałek, scena numer 1.
Mniejsza, opiliśmy w końcu papierosy. To są 10 rupii, czyli na polskie 60 groszy.
Tanie to 10 rupii. No, bo tak są tak gówniane, że aż nie chce się ich palić. Dzięki temu, że on nie pali co 10 minut, tylko co godzinę. Aha.
No. Może ona już samodzielne gospodarstwo prowadzi.
No.
W tym wieku to już najwyższa pora dla niej. Ty młode, ładne się tu nie myją.
<laughs> No dobra, to...
Siedzę tyłem.
<laughs> Bo?
Bo ja w życiu nie widziałem gołej 50-letniej kobiety.
<laughs>
Woda.
Jakie to naturalne.
10 rupii, czyli 60 groszy.
Może pokaż tą herbatę. Czaj. Zawsze taka malutka.
Kaveri. Kasuri.
Hotel jest dopiero 5 miesięcy, ma tylko 6 pokoi, niedługo będzie coraz bardziej oblegany.
I jeszcze go nie ma w Lonely Planet. Oto pomalowana ręka ostatnia. Henna zmyta. A
Tak, tą ręką.
idziemy sobie na takim gacie, czyli na tym, no, gat, astral, tam jest napisane.
Gacie? No.
Już nas ktoś upierdolił, że butów nie zdjęliśmy.
O, akcja.
Akcja start.
Jezioro, które wyschło.
Oto to święte jezioro miasta Puszkar. Nie chcę się za bardzo ablucji dokonywać. Inteligentni ludzie powinni znać takie słowa. Okej.
Wesele!
To jest wesele?
Wesele, to jest wesele, tam jest panna młoda.
Aha, która?
No, nie wiem, któraś.
O, tam są goście.
Co?
No i na owym weselu, które widzieliśmy z góry, znaleźliśmy się.
Trafiliśmy. Za darmo jedzenie, ponieważ jesteśmy białymi, to możemy zjeść.
Już. O, tam gdzieś jest panna młoda, ale to mnie osobiście w ogóle nie interesuje. To, a z tym kolesiem słyszeliśmy.
Hi. Yeah, very nice, really. Thank you. Thank you.
Idziemy do Agondy. Po drodze to już wiocha, typowa wiocha. Wygląda ogólnie to na kolejną turystyczną miejscowość. Czego chcieliśmy uniknąć oczywiście, wyruszając z Kolwy.
Wiesz co? Smakuje jak banan.
A tu się handluje rybami. I wnętrza.
To jest ważny moment w życiu Szymona. Po raz pierwszy od półtora roku myję włosy. To trzeba nakręcić, bo później się taka okazja może nie zdarzyć. Jak fika w tych falach.
Po prostu czasem sobie człowiek musi polatać. Jak się czujesz?
Trochę brzuch boli.
Tylko tyle?
No niestety, nie pocieszę cię. Generalnie po plaży chodzą takie modele zazwyczaj.
Co?
Nuda.
Jesteśmy na premierze najnowszego filmu bollywoodzkiego. Na centralnym planie jest zła na pewno. Tu są dobre charaktery.
A teraz to jest tło.
Tak, reszta zresztą się nie liczy. Czekaj, dobrze widać.
A kasa do kina A tam jest kasa do kina.
A tam jest kino. Czujesz się jak gwiazda?
No.
Podoba ci się takie życie?
Nie ma takiego powodzenia w Polsce jak tutaj, słuchaj.
O, już tam, już tam.
Jak oni śmieszni są.
To jest pewnie siedlisko jakiegoś kolejnego bożka. Pewnie Krishna tam siedzi. A tu wychodzi do miasta.
Wczoraj ja umierałam, dzisiaj Szymon umiera. Chłodnie w oczach.
A. Wszystkie reklamy są po angielsku, a mało kto to zna angielski. Złoto, wszystko kapie od złota. To jest właśnie jedzenie rękoma Anity.
Ale gorące. Nie wychodzi mi, bo za gorące. Komu? Szkoła, ja dalej świnia, jak świnia.
Teraz jesteśmy w typowej restauracji. To jest chief, your chief. Boss. Boss. Yes. To jest boss.
This is the manager of this.
Manager.
Yes.
Nie ma to jak jedzenie łyżką. Jak jest, oh, how say good morning? Kana?
Ah Good morning.
Good morning.
நன்றி.
Nandi.
காலை வணக்கம்.
Karewanaku.
காலை வணக்கம்.
Karewanaku. Ja mam ochotę na różowego banana.
Red banana. How many?
A one, only one. 5 rupees. And toilet paper.
<laughs> To część ważniejsza.
Tak.
Ale smakuje, zaraz zobaczymy. No, smakuje jak kurczak.
Co? Daj mu jeszcze jedno, po dwie?
No, daj mu. Się robi lassi właśnie. Jest taki jakby ser, nakłada się jogurt, nakłada się do tego. Mieszanie, o, woda, niestety woda z beczki.
Teraz mamy stosy ameby.
Już mamy stosy ameby. Teraz mąka czy coś. Nie, cukier to jest.
Dwie? Tutaj te paliczki nie mają, ale za to mają ląd.
W drodze do Darjeelingu.
Że
Dotarliśmy do Darjeelingu. Jesteśmy już tutaj drugi dzień. To jest trzeci, przepraszam.
Trzeci.
To jest nasza pierwsza styczność z polami herbaty słynnymi tutaj miejscowymi na cały świat. O, to są właśnie one.
Nagrać ten obrazek. Dobra?
No tutaj dolina herbaciana w pełnej okazałości.
Radość.